Drodzy widzowie, już 7 i 8 maja tego roku we Wrocławiu warsztaty z Grzegorzem Orzechowskim na temat kronik Akaszy. Grzegorzu, witam Cię.
Witam Cię serdecznie, Marcinie.
Czego się nauczymy na tych warsztatach?
A czego byście się chcieli nauczyć?
No myślę, że przede wszystkim właśnie jak wchodzić w kroniki Akaszy, jak sprawić, żebyśmy bezpiecznie mogli w nie wejść. To chyba tak ma działać.
Okej, dobrze, to ja teraz powiem parę słów. Przede wszystkim nauczymy się po pierwsze badać poziom własnej energii. Dlaczego akurat takie ćwiczenie? Dlatego, że bez tego nie będziemy wiedzieli, jak mamy się oczyścić. Do jakiego poziomu. Dlaczego mamy się oczyścić? Bo znowuż bez tego nie wyjdziemy w kroniki Akaszy. Jeżeli ktoś Państwu powie, że mając niski poziom energii, tej świetlistej w sobie, wchodzi w kroniki Akaszy, to proszę, uciekajcie od takiego człowieka.
Dokładnie 7-8 maja. Tam wszystkiego się dowiecie, nauczycie. To będą 2 dni intensywnych zajęć. No cóż, więcej informacji tutaj właśnie w pasku, adres e-mailowy, serdecznie zapraszamy. Grzegorzu, zapraszamy.
Tak, zapraszamy serdecznie. Będzie fajnie, będzie wesoło, będzie dużo pracy przede wszystkim.
I tego się trzymamy. Trzymamy go za słowo.
No, <laughs> do zobaczenia.
Do zobaczenia.
Od dosyć dawna jest takie powiedzenie, które mówi, że psy szczekają, a karawana idzie dalej. Stan niezadowolenia społeczeństwa polskiego, które miało miejsce w wielu manifestacjach, protestach, w wielu spotkaniach stowarzyszeń formalnie zorganizowanych, partii, które stworzyły jakieś oddolne ruchy, powodują, że kryzys moralny, mentalny, jak i prawa, które jest systematycznie nowelizowane, ustanawiane, powoduje coraz większe zamieszania. Zamiast mieć coraz łatwiejsze, prostsze, bezpieczniejsze życie, dochodzimy do tego, że ze stanu takiej walki o byt egzystencjalny, który toczył się przez ostatnie lata, o przetrwanie wielu przedsiębiorców, wielu ludzi, którzy musieli zrezygnować z swojej działalności, ludzi, którzy utracili poczucie bezpieczeństwa, poczucie w ogóle działania. Wielu odnosiło się do tego, że mamy poprzez pewne ograniczenia ograniczoną wolność. Wolność jest bardzo istotną wartością, ale to, co było łamane i to, co do dnia dzisiejszego jest w jakiś sposób ograniczane, jest to podstawą wartości W prawie naturalnym jest praca. Ta praca stanowi o tym, że mamy dobrobyt, jak i również z pracy wynika nasze poczucie bezpieczeństwa. Jakie zagrożenia wynikają z tego, że nie wolność tutaj jest ograniczana, ale przede wszystkim ograniczana jest możliwość pracy, jak i możliwość edukacji dzieci i młodzieży. Obecna sytuacja, pogodę mamy dzisiaj bardzo ładną, ale optymizm, który niektórzy budują, że wraz z przygotowaniem coraz większych sił mobilizacyjnych przeciwko barbarzyńskiej wojnie, która toczy się na wschodzie, wielkim aktem miłości, wyrozumiałości oraz to, co wynika z serca ludzkiego, jest ta wielka pomoc humanitarna, która ma miejsce i uczestniczą Polacy. Jest to bardzo chwalebne, bardzo cenne, ale nie zmienia to najprostszego faktu, najprostszych uwarunkowań, zależności, że w żaden sposób wzrost ilości narzędzi, wzrost ilości mobilizacji do tego, żeby dawać ludziom do tej obrony, z pozoru obrony. Jest to obrona, niektórzy mówią, że ten kolos jest na glinianych nogach. Jest to trochę manipulacja mentalnością ludzi, gdyż jedni jak i drudzy w zaparte będą niszczyć nie tylko swoje życie, nie tylko dobrostan, nie tylko dobrobyt i te więzi społeczne, braterskie więzi społeczne, a wręcz odwrotnie. Podsycana jest coraz większa nienawiść, coraz większa agresja, która niby ma się tutaj przekładać na wielkie bohaterstwo i wielki patriotyzm. Tematem dzisiejszego programu, i będą tu uczestniczyć moi prelegenci zaproszeni, czekają na odpowiedni moment, aby mogli tutaj uczestniczyć w tej naszej debacie, aby Państwu przybliżyć, jakie są ramy, jakie jest tło, gdyż prawo naturalne, które z samej istoty definicji, samej istoty realizacji tego prawa i niełamania tych wartości, które są łamane odwiecznie. Tak odwiecznie są łamane, odkąd historia rozpoczęła się dziejów ludzkości. Jedni dzieje ludzkości podają, że od Adama i Ewy się rozpoczyna, inni mówią, że jest to jakiś inny okres, ale nie zmienia to jednego faktu, że to prawo naturalne W naszej kulturze, które było nauczane, że od Adama i Ewy, że to prawo naturalne od samego Adama i Ewy poprzez ich potomstwo jest łamane. Tak jak brat zabił brata, tak z jednego człowieka, który stał się mordercą swojego brata, zrodziły się tysiące żołnierzy, wojowników, którzy przez wieki i odwiecznie walczą o wolność i ta treść, ta norma wolności stanowi wielką ideologię, ideologię Zachodu i ta ideologia Zachodu jest w konfrontacji z ideologią właśnie, niektórzy mówią z ideologią komunizmu. I należy tutaj stwierdzić bardzo istotny fakt. Fakt, z którego wynika, że bez względu na to, jakie były ideologie, jakie były przekonania, jakie są wierzenia, to tłem tego wszystkiego, co stworzyła cywilizacja, czy to wschodu, czy zachodu, tym tłem zawsze był człowiek. Z tego człowieka zawsze wynikały pewne wartości i należy jednoznacznie powiedzieć, że te wartości były jak do tej pory bardzo fragmentarycznie, a dosyć często te wartości były mieszane, mylone. Dlatego, że w wartościach prawa naturalnego, co należy jednoznacznie powiedzieć, nie ma moralności. Ta moralność wynika z istoty człowieka. Z prawa naturalnego wynika, że każdy człowiek ma te same wartości, ale łamiąc wartości prawa naturalnego człowieka, właśnie tutaj następuje związek poprzez moralność. Ja na wstępie podam, co to w ogóle jest to prawo naturalne, dlatego że są różne koncepcje, różne są odniesienia. I chcę również zaznaczyć, że konstytucja, ta konstytucja, która bardzo często jest łamana, była łamana, jest łamana, również w artykule 30 jest zapis, który też odnosi się do prawa naturalnego. Nie jest to nazwane prawem naturalnym, ale jeżeli przytoczę definicję prawa naturalnego, przybliżę to Państwu nie tylko to, że tu jest zawarta pewna treść prawa naturalnego, która jest bardzo istotna, ale nie tylko w tym artykule, dlatego że wiele artykułów odnosi się do wartości prawa naturalnego, które będziemy tutaj w dzisiejszym programie z moimi tutaj prelegentami ten temat omawiać. Przytoczę ten artykuł, żeby Państwo wiedzieli o tym, że przyrodzona i niezbywalna godność człowieka stanowi źródło wolności i praw człowieka i obywatela. Jest ona nienaruszalna, a jej poszanowanie i ochrona jest obowiązkiem władz publicznych. Ta treść jest bardzo istotna. Również chcę Państwu powiedzieć, że Konstytucja Stanów Zjednoczonych, która była napisana jako pierwsza, osnową i tłem tej konstytucji, która stała się pewną myślą przewodnią wszystkich praw, które wynikały potem w następstwie tego, była to myśl Johna Locke'a, który też jako filozof, lekarz, prawnik, ekonomista pisał swoje rozważania filozoficzne w kontekście natury praw obywatela. Nazywa to się liberalizmem współcześnie i ta myśl tego filozofa stała się podstawą do napisania Konstytucji Stanów Zjednoczonych w 1787 roku. Ona została 2 lata później wcielona. Co prawda były potem poprawki, pewne korekty, uzupełnienia. Nie zmienia to jednego podstawowego faktu. W tej konstytucji zostało zapisane, że najważniejsze to, co jest w relacjach i w tej umowie zasadniczej, to jest prawo do życia człowieka, prawo do wolności oraz to, co zostało wpisane. Nie jest to tym prawem, wartością prawa naturalnego, ale wynika jak gdyby z człowieczeństwa. To jest prawo do poszukiwania szczęścia. To były zasadnicze założenia ojców, którym był Washington, Jefferson, Adams. Ta konstytucja stała się również do napisania naszej konstytucji 3 maja z 1791 roku. I chcę Państwu powiedzieć, że również wielkie ideologie marksizmu też odnoszą się do wartości prawa naturalnego. Do wartości prawa naturalnego, jaką jest równość. Ta równość, wolność na dzień dzisiejszy stoi w ideologicznej konfrontacji z tym, co reprezentują poszczególne państwa, narody Z tym, co reprezentują poszczególne filozofie, tak filozofie w sensie wierzeń, jak i filozofie świeckie. Wielką filozofią, która też odnosi się do wartości prawa naturalnego, jest teologia. Teologia, która oparta jest o miłość. Miłość, która jest jednym z elementów, jednym z wartości prawa naturalnego. Dlatego, żeby przybliżyć tutaj, jak należy dokonać syntezy i co jest tłem, jak i ramami tej naszej dyskusji, to podam tutaj definicję prawa naturalnego, która brzmi, jest ona dosyć szeroka, ale jednocześnie ujmuje wszystko to, co wynika z poszczególnych wartości, które będą w dniu dzisiejszym omawiane w programie. Prawo naturalne jest to zbiór sześciu komplementarnych wartości powstałych z faktu zaistnienia człowieka, mających cechy uniwersalne, absolutne, obiektywne, niezbywalne, stałe hierarchiczne, ahistoryczne, powszechne, autonomiczne, racjonalne, bez względu na rasę, płeć, wiek, pochodzenie społeczne, kulturowe, status społeczny, poziom wiedzy i samoświadomości. Ta definicja zawiera wszystko, z czego wynika, że te sześć wartości prawa naturalnego, które przez wielu filozofów były tworzone na ich podstawie wielkie ideologie. Taką wielką ideologią była ideologia państwo ateńskie, gdzie ludzie wolni mówili o wolności, że są wolni, z tym, że historia o tym nie mówi, że mieli niewolników. Od tamtego momentu tej wolności ateńskiej, tej demokracji ateńskiej do dnia dzisiejszego zniewolenie społeczeństw, zniewolenie państw, wciąganie w różne konflikty. Niektórzy mówią w ten sposób, że ci, którzy między sobą walczą, nie znają się. Stają naprzeciwko sobie z bronią, z wielką nienawiścią, agresją. Natomiast ci, którzy do tych wojen doprowadzają, znają się bardzo dobrze. Znają się bardzo dobrze i prowadzą Rozrachunki rękoma ludźmi, którzy są uwikłani, którzy ponoszą skutki, konsekwencje, a są również tacy, którzy mówią, że jest wojna sprawiedliwa. Nie było, nie ma i nie będzie żadnej wojny sprawiedliwej. Zawsze były ofiary, a zwycięzcy tutaj oceniali się, że są, natomiast ofiary milczały i ofiary nic nie mogły powiedzieć, dlatego że ofiary niestety kończyły swój żywot, swoje życie, a nie często cierpieniem. Dlatego będziemy w dniu dzisiejszym na temat prawa naturalnego debatować, aby Państwu przybliżyć, co to w ogóle jest, aby Państwu przybliżyć, że każdy człowiek, bez względu na rasę, pochodzenie, ma to prawo genetycznie wpisane w swoje jestestwo. Dziękuję Państwu.